Zdarzają się takie noce, że nie śpię, nie śpię, mimo że nie śpię. Leżę i myślę i łza z oka płynie, bo tęsknię, mimo że nie chcę. Kurwa, i wiem, że teraz jest dobrze. O tym, co było i o tym, co będzie, o tym, co robisz i jak się dziś czujesz. Nie myślę o nim i jak go całujesz, jak z nim zasypiasz i jak się uśmiechasz, jak mu słodzisz i jak ci na nim zależy. Mieliśmy razem, tak myślałem, ale wiem, że teraz bardziej i szczerzej. I teraz kurna prawdę, i kurwa teraz rozumiem i teraz to widzę, że przy mnie to nie było kurwa prawdziwe. Zamiast kochać, bałaś się jak deszcz, co nagle spada, choć nie chciał nikt łez. Zamiast śmiać się, milczałaś tak głośno, wiedziałem. Takie noce, że zdarzają się takie noce, że nie śpię, nie śpię, mimo że nie śpię. Leżę i myślę i łza z oka płynie, bo tęsknię, mimo że nie chcę. Kurwa, i wiem, że teraz jest dobrze. O tym, co było i o tym, co będzie, o tym, co robisz i jak się dziś czujesz. Nie myślę o nim i jak go całujesz, jak z nim zasypiasz i jak się uśmiechasz, jak mu słodzisz i jak ci na nim zależy. Mieliśmy razem, tak myślałem, ale wiem, że teraz bardziej i szczerzej. I teraz kurna prawdę, i kurwa teraz rozumiem i teraz to widzę, że przy mnie to nie było kurwa prawdziwe. Zamiast kochać, bałaś się jak deszcz, co nagle spada, choć nie chciał nikt łez. Zamiast śmiać się, milczałaś tak głośno, wiedziałem, że coś.